Armia Malika mnie przycięła, proszę Państwa. Jesteśmy w Złotych Tarasach. Wszystkie mordy, co tu są, zapraszam. Mam zaraz konkurs, o którym wam opowiem w następnym story. Mordy, jestem w tarasach na szybko. Po skarpetki byłem i po t-shirty. Słuchajcie, pierwsza osoba, która do mnie teraz podejdzie i zaśpiewa refren piosenki Trzy telefony, dostaje ode mnie trampki. Dowolnie wybrane przez niego w całym centrum handlowym. Uju, uju, uciekamy, bo tu nas ściga mała armia Malików. Ludzie podchodzą po zdjęcia. Nikt jeszcze nie zczaił, że trwa konkurs i mógł wygrać. No ale ja tak dla informacji tylko, zaraz kończę swoje zakupy. Właśnie mamy zwycięzców dwóch.
Trzy telefony, jeden do, jeden do biznesu, dla, drugi dla żony, drugi trzeci dla kochanki.
Zjebałeś, mordo, ale i tak wygrałeś, bo widziałeś konkurs. Idziemy po buty, mordo. Sobie brały takie buty jeden, drugi takie. Tu mamy zwycięzców. Panowie, macie jeszcze po stówce ode mnie na farta. Na piątek, na sobotę, na zabawę. Dzięki, mordo. Trzy telefony, jeden do biznesu, drugi dla kochanki, a trzeci dla żony. Uju, uju. Armia Malika, bombardujemy.